Siema miśki, tutaj Maverick. Dzisiaj po raz kolejny gramy sobie w Shadow of Mordor, czyli Cień Mordoru. Widzę tutaj kurwa ten skurwysyn, który mnie zabił przedtem, ale nie mam zamiaru go znowu atakować, tak mi się wydaje, bo w poprzedniej, w poprzednim filmiku ostro mi wpierdolił, szczerze mówiąc. Chociaż mam ochotę go zajebać tak naprawdę. Jedziemy dalej z tym koksem i lecimy znowu kurwa robić te questy. Wiecie co? Chociaż przeczytam, o co chodzi. Królowa Marwena posiada klucz do uwolnienia prawdziwej mocy twórcy pierścienia. <gasps> Jezu, na jednym oddechu. Mocy kontroli i dominacji. Stwórz armię, która stawi czoła czarnym kapitanom. Zajebiście, chyba będę tworzył tą armię z kurwa z orków związaną, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że poprzedni filmik wam się spodobał. Mam nadzieję, że poszło sporo łapek w górę. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem za bardzo. Ale zróbmy sobie, zróbmy sobie tą... Wow, o, doświadczony wódz, potęga czternaście. Zrobimy sobie tą misję, mam nadzieję, że będzie fajna. A, czy ja już tej misji nie zaczynałem poprzednio?
Lady Marwen.
Wow. Co ona tam robi, ta baba?
Why have you returned? You are not done yet. How did you know where to find this?
He has shown me.
You haven't told me what you want in return.
Only that you learn what you are truly capable of. Find an orc leader, make him a war chief, and all his soldiers will be yours.
But where am I to lead this army of mine?
Jednym słowem mamy przejąć tego typa.
Bring them to me, and I will show you.
Okej, i orki będą walczyć ze mną. Kurwa, zajebiście! <laughs> To będzie piękne. To będzie piękne, mówię wam. Ja uwielbiam takie rzeczy, że się przejmuję i patrzę, jak A I walczy z, z, z wrogami. To jest po prostu piękne.
Marwen said to broker an army.
Czasami jest tak zajebiście śmieszne, że wiecie.
We shall not build an army.
Dobra, gdzie my biegniemy teraz? Gdzie? Którego tego orka miałem przejąć? Kurwa, nie ma tutaj niczego. Artefakt?
Command one. We'll need to find an Uruk captain to dominate and make our own.
Hmm.
There is a slaver near here named Grublik. We will make him serve our cause.
Don't he just show himself? Who says he's even close by?
Ej, jesteś mój! <laughs> Mam dwóch gości. I co teraz? I, I, I. Gdzie jest I? Tutaj. Jesteście moi. I co, będą chodzić teraz ze mną? Chodźcie, chodźcie za mną. Tutaj. Chodźcie. Ej! Ej, pizdo! I dupa z tym chodzeniem. Ale przynajmniej są moi.
Where there are slaves to be tortured, you will find this.
Co tutaj będzie do... Jakiś ten, ten artefakt. Ej, odsuń się od ściany, debilu jeden. Wiecie co? Nie wiem, co tam jest w dół, ale myślę, że spadnę w dół, tylko że nie tak. Bardziej tak. Okej, gdzie jest ten artefakt? Tutaj. Zawsze jakieś punkty, nie? Nagroda pięćdziesiąt tych mirenów, mir-, mirunów czy coś. I tutaj mogę to odblokować. Nigdy tego nie robię za bardzo. Nie wiem po co tak na... Gdzie to było? Gdzieś tutaj. X.
By the white waters.
Dobra, odkryłem to. Nieważne. Ulepszenia. Jakie to my mamy ulepszenia tutaj? Czy tutaj żadnego punktu nie mogę użyć, ale mam sporo tych całych mirunów, tylko ja chcę tą akcję. Cień arcza, a czarna, a czarna. A biała? Nie wiem, dobra. Będzie fajny. Kilku naładuję moc, zabijać wrogów, aby dwadzieścia sekund znikając i móc wyjść. Wow, pięknie, dwadzieścia sekund, kurwa, ale strasznie dużo tych, tych mirunów potrzeba, a ja ich prawie nie zbieram, to jest najgorsze.
These tribesmen are desperate. They will do anything to resist the Uruks.
A, tutaj mam iść, dobra, idziemy tam.
I fear Lithariel will never surrender. Her honor will
Wiecie co, jak przejmę tego typa, to będzie git. Jeśli kurwa tylko przejmę tego typa, bo widzę, że zaraz go zaciukają te, te, te koniokoty, karagory. Już go zaciukały? Ciekawe, kto wygra. Ja lubię patrzeć, jak oni się biją czasami. Coś mi się wydaje, że ork właśnie w pierdol dostał. Ej, widzicie to? Czy... Jestem ślepy? Kurwa, what the fuck, skacz debilu. Mi się wydaje, czy jeden karagor zniknął po prostu. Ej, skacz debilu! <laughs> Skacz! Co on robi, debil? Ej, ten też zniknął. Jakie jaja? Nie! O, jest za mną! Chodź tu, chodź tu. Mam cię. Mam cię już po tobie. Właściwie jesteś mój. W sumie nie po tobie, jesteś ze mną. Cio, e, lewym. Okej, teraz z niego zejdę. I tu będzie łucznik chyba, tak? Będzie? Nie, co to jest tutaj? Kartki jakieś. A, z kartek się dowiem różne rzeczy. Odkryję sobie gości. Okej, odkryję sobie gości. Zajebiście. Świnia jebana. Gdzie taką świnię mogę dorwać? A, patrzcie. Muszę odwie-, wiecie co? Pójdę do tej wieży i zobaczymy, co tam, co tam będzie. Ale to może później, kurwa, bo tutaj mam na razie dotąd się dobić. Dawaj. Przyspieszę. Nacisnąłem spację, dobra, jest, działa. Działa, pięknie. Powiem wam, naprawdę mi się podobało wiele więcej to niż tamto. Dawaj. Jesteś mój.
Jesteś mój. Jesteś mój. Ej! Nie! Nie to! Nie to chciałem nacisnąć. Ty jesteś mój. No. Ej, ej, ej! Wow, what the fuck? Nie spodziewałem się takiej, takiego obrotu sytuacji. Ten też na pewno się nie spodziewał. Nie spodziewałem się... O! Jest jakiś kapitan! Dobra, jak go, jak go przejąć? Ja go chcę przejąć.
Between us. Let's see which of you bleeds out.
Właściwie ja chcę go naznaczyć. Tylko jak go naznaczyć? Muszę chyba, kurwa, zabić wszystkich jego orków tam. Poza... Przytrzymaj lewy kontrol, spacja. Wydać rozkaz. What the fuck? Dobra. Ej! Ty szmato, ty kurwa dziwko. No naciskam prawy! O kurwa, o kurwa, spierdalaj! Spierdalaj, ej! Zrób, zrób coś kurwa, durna cipo. Ha, nie ma tego. No, no! Dlaczego to nie działa? Ja pierdolę, what the fuck? What the fuck? Ale wpierdolę zaraz, spacja! <laughs> Spierdalam, spierdalam. Szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego kurwa nie działa to co... Spierdalaj. Durna dziwko. Jeszcze tego. O kurwa, spacja. Chodź tu kurwa dziwko. Teraz po tobie. No nie! O kurwa, nie mogę, nie mogę tego, tego cipolonga bić, bo kurwa w ogóle wpierdol dostaję od niego, nie? Czekajcie, wiecie co? Z... No! Naznacz, e! No nie działa to naznaczenie durne. No! Naznacz! Kurwa mać! Kurwa mać! Ja pierdolesz! No w dupę mu wyjebałem, dobra. Spierdalaj! Nie lubię cię. A dobra, muszę mu wpierdolić trochę. Mam nadzieję, że go nie zabiję za szybko. Już go kurwa tam podzierałem ostro. Dobra, złapię go teraz. Nie mogę go złapać teraz. Kurwa mać. Chodź tu. No. Jezus Maria, ale maszcze. Masakra jak maszcze. Jeszcze raz.
Nie wiem, ile razy muszę jeszcze mu pierdolnąć, chyba żeby on się poddał. To wówczas, wówczas coś tam kurwa się stanie z tym. cztery, pięć i teraz.
Remember, we need him alive.
Wiem, wiem, potrzebujemy go żywcem, kurwa. No, no, łap go! Durna pało! Dobra, naznacz. Zdominuj, o, spacja, zdominuj. I co teraz? Wydaj rozkazy, prawym. Wydaj rozkazy. I gdzie, gdzie mam mu teraz pokazać? Aha, nie mam wyboru, tak? Sama spacja. Będzie starał zostać jego przybocznym. Uuu. Dobra, to niech będzie przybocznym tego typa. I co mam nacisnąć? Escape, tak? Wydałem mu rozkazy. Wow, ledwo żyje, szczerze mówiąc.
It is done. He's ours.
Wiecie, coś tutaj jest.
We must now make this captain a bodyguard if he is ever to be a war chief.
Czy to u góry jest, czy? U góry. A, jest ten typu.
It is from first strike of thunder that is soon born a storm.
Okej, okej. Tego trzeba przesłuchać, bo on wie więcej. Ale chciałbym go też naznaczyć, ale nie dam rady. Dobra, przesłucham go. Yy, spacja, tak? Weźmy, weźmy sobie jakiegoś takiego typa od dalej. O, tego na przykład. Brzydka pizda. Dobra. I co, głowę mu teraz? A nie, przerwij, zabij, przerwij. Okej, przerwij. I co, i teraz jesteś mój? Gdzie on jest? What the fuck, zniknął. Dobra, nieważne, lecimy dalej z y, misją? Nie lecimy dalej z misją, bo przecież kurwa misję już wykonałem. Tutaj mam iść i tego gościa ten mam przyjąć, tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy to zadziała. Oby ta kurwa misja nie była za długa. Dobra, dziesięć minut dopiero. Wiecie co, przy, przy, zaciukamy sobie jakiegoś typa, żeby odnowić żytko. Bo tak, tak naprawdę to działa. Odnowiło się życie? Odnowiło się życie. Tego chcę przejąć. Przejąłem cię. I teraz zdominuj, tak? Nie, miałem E nacisnąć. Przerwij, wyślij pogróżkę. Przerwij. Tak to działa? Przerwałem. I co? I on zniknął. Nie no chuja, to tak to nie działa. Jak to kurwa działa? Nie wiem, ale muszę, muszę jakiegoś tutaj łucznika. Ej, właśnie na to kurwa. O, łucznik mnie zaraz zobaczy. No, skacz do góry. Do góry. Łuczników jest zawsze dobrze przyjmować. Idź, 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 idź. Idź. Wystarczy podejść do cipy i dać E. O, E. Tak miałem zrobić, a nie tak jak przedtem, kurwa. I teraz I nacisnąć. Coś tam mu się w głowie stało, tam. Okej, i teraz co? I teraz będzie atakował chyba wszystkich, tak mi się wydaje, bo będzie stał w miejscu. Nieważne, ważne, że będzie po mojej stronie, to jest najważniejsze. Może się wrócę później do niego. Gdzie to jest gościu? Na górze, o kurwa, zobaczymy, czy ja z tej strony dam rady? Dam rady, okej.
I co teraz? Wow. O, to chyba moi! Ho, ho, ho! To są moi! Widziałem, mają, mają świecące oczy. I, i rękę na twarzy. Trochę miałem usmarowaną gównem, więc dlatego taka świecąca, nie?
Must help Grublik eliminate all those who challenge him.
Okej. <laughs> Okay. Oni nawet nie wiedzą, że ja tutaj jestem, nie? Ci, ci się już przestraszyli i spierdolili. Więc okej, moi tutaj robią kurwa ostrą sieczkę. Ciekawe, czy jak nacisnę I teraz, czy, to, czy coś się stanie. Aha, i co teraz? Nacisnę I i... Coś mu się z głową dzieje? A, zabiją tego zaraz. O, już go zabili. Nie widzę go za bardzo, ale...
Our protege wields fear like a weapon, and we are his invisible ally.
Muszę iść za nim.
A shadow who stays close and sees all. That is the elven way.
Dobra, mogę tutaj wleźć na górę? Mogę. Okej, będę szedł za typem i on będzie coś tam robił, nie wiem co. A, będzie ciukał innych gości. Dobra, nasza. Zabij rywali, okej. Potem będzie jeszcze jedna grupa. Spierdalać, kurwa! Dobra, zaciukam tego, który jest na samym końcu. Teraz tego. Ten nawet nie zauważył, że gościu koło niego padnie. Wiem. Jestem jak pierdolony snajper. W ogóle naznaczę go, nie wiem po co ja go naznaczę.
Our captain fights for his crown.
Grublik, through my will, he slays these Uruks of Mordor.
<laughs> Spoko. Przydałoby się, że jak trafiam kurwa headshota, to potem ten, to potem odnawiają mi się te, te strzały, ale nie, nie założyłem tej runy. Dobra, idziemy dalej z gościem. Ej, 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 gdzie? Tam. Tam. Dobra. O dziwne, bo tu był chyba mój łucznik, ale nieważne. Wiecie co? Chyba przejdziemy na tamtą stronę. No. Dobra, dwóch zabiłem. Okej. Dołączą chyba do niego, tak mi się wydaje. To chyba też moi. Dziwne, bo ja kurwa ich nie pamiętam, żebym ich wszystkich zaznaczył, ale dobra.
I last. We fight for true Uruk.
I czy ja mam dalej z nim iść, co?
Now that we have our hunter, let us stalk our prey.
A i teraz mam iść za nim jeszcze. U. Wybrałem takiego kurwa najchudszego z tych wszystkich centralnie. Wow. Nie wywołując alarmu, no to kurwa będzie misja długa.
Chief has chosen our captain.
No to będzie misja.
He has chosen a great advantage will ready us for this battle.
Powodzenia. Postaram się zrobić to kurwa.
Skins as to why they always act tired. Lazy globs. Had some on a road building detail.
Akurat musiał się odwrócić, chuj no.
They were starting to collapse after just ten hours of heavy labor.
Chodź, tu jesteś mój. Zajebiste jest to, że mogę ich przejmować, a potem ich uaktywnię. Ale ich kurwa ich tutaj jest. Ciekawe, czy jak ich uaktywnię, czy to czy z automatu mi ten
Listen to them.
alarm się włączy, czy nie.
Vile, savage beasts.
And we shall harness and command their savagery.
Paść na dół. Jestem kurwa jak Assassin's Creed teraz. Ci mnie nie widzą, na szczęście. Jestem zajebisty. O kurwa. Jestem zajebiście wolny, kurwa, to jest też na dodatek.
A hot iron or a hammer? Definitely the
Ej, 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 w dół, w dół! Oj, w górę! Nie, miałem, <laughs> miałeś kurwa iść na prawo, debilu jeden.
hammer.
Patrzcie, kurwa, no i co on robi? Ja daję w prawo, on... Puśćcie, puśćcie! Kurwa, puśćcie! I teraz złej, zejdź, kurwa. Debil. Tam jest jakiś łucznik, który mnie widział. Z tego co widziałem. Mam nadzieję, że tylko z jednej strony. Tak. Dobra, idziemy na górę.
Them slave masters.
Tego też przejmiemy. Postaram się teraz tych nie zabijać, tylko będę ich przejmował wszystkich. I ewentualnie potem mogę ich włączyć, nie? Ups, sorry. Sorry, nie chciałem. <laughs> Nie wiem, co ja mu zrobiłem. <laughs> Chyba, chyba go potrąciłem. Kurde, że ci mnie nie widzą, jeszcze chodzę po świetle i w ogóle.
Was a vicious beast.
Następny do mojej armii.
Lord's might.
Zajebista to by była armia. To by była jazda, kurde, bić się takimi tymi.
It sickens me. I lost my family to this evil.
Exact retribution by turning that evil against itself.
Czy ja pójdę? Nie, tutaj mogę zejść, ale...
The Queen is right. We are wise to use the Uruk's ruthlessness against them.
No, to jest najgorsze, że tutaj się boję, że kurwa ten... Przejść po tym, ale zobaczymy.
Man scum could do that.
Rr, szybciej, szybciej. Nie, złaź, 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 złaź! Debil jeden. Dotrzyj do punktu obserwacyjnego, nie wywołując alarmu. A co ja, kurwa, wróżka jestem?
Men folk are weak and lack the stomach and muscle required.
No, do góry, do góry. Kurwa mać.
Czy tu jest jakiś ork? Chyba nie ma. Nie ma żadnego orka. Idziemy i będzie... O kurwa! Myślałem, że spadłem. <laughs> Oh fuck, myślałem, że spadłem. Dobra, wiecie co? Przejdziemy na bok tutaj. Na bok mówię! No debil. Ja daję na bok, a on idzie w prawo. Hmm, dziwne. Idź na górę. Dotarliśmy na miejsce. I co, on się teraz będzie bił? Ja z takiej odległości? Wow. Niezły ma armor, nie? Fajny. Taki chciałbym mieć. Tylko nie chciałbym, żeby mi tak w twarz wchodził, tak jak jemu.
We are ready for our final.
Aktywuj grublika. Ok, aktywujemy go przyciskiem I. Motherfucker. To jest ten chudzielec. Jezus Maria, jakim cudem on go zabija. Mogłem wziąć grubszego. Mam nadzieję, że jest zwinny. Jedno byłem w ognisko, ale pomóż. Aha, pomóż.
We must help our puppet before they cut his strings.
Zajebiście. Ale ja nie widzę, któremu to ja mam pomagać. Ja mam z takiej wysokości pomagać mojemu?
I need to assist in the fight.
Z takiej odległości, debilu. Dobrze, że dostaję, kurwa, nowe te od headshota. No, ale się skupiam na tym, co robię. No, nie mam elfi strzał. O kurwa. Już mam? Ile mam? Cztery. Dobra, cztery to zawsze więcej niż trzy. Wiecie co? Zszedłbym na dół.
Our arrows will even his odds.
Ciekawe, czy zrobię mu coś z tym. Spoko. Wiecie co? Muszę mu wpierdolić trochę temu. O, wiem, co zrobię. To zrobię.
Be cautious. Our pawn must not be sacrificed.
To nie jest kurwa tak łatwo, chuja pana. Wiecie co?
This is not how it's supposed to be! Next time you will be mine!
To mój się wycofuje?
Kill the traitors!
A wpierdolę się do nich, zobaczymy kurwa co zrobię. O, jak mu wyjebałem!
Ranger!
Ranger motherfucker! Nikt mi nie, nie, nie napisał, że nie mogę kurwa ten zejść do niego, żeby się bić.
We will make you
Nie? Napisali tylko, że mam mu pomóc. No to właśnie pomagam. O! Kurwa, za dużo tych. Nie wiadomo, który jest który. O, ale mu twarz zryłem, o kurwa. Wiecie co? Wejdę tutaj na górę. Ej, gdzie kurwa, jesteś mój?
Ty jesteś... O, ale mórz, kurwa, wyjebałem. O, jeszcze w tego wyjebałem. Na wszelki wypadek, bo oni jest, są nie, niebezpieczni dla mnie. No. Wow, co się stało? Zabił go? Zabił go? Zabił go. <laughs> Kurwa, ja nawet... No trochę mu pomogłem. E, fajny armor. Przecież taka, taka chuda ta cipa. Mogłem wziąć lepszego, większego i w ogóle.
I fight for the Dark Lord, and you shall fight for me! This is my dominion! I am the strongest war chief in all of Mordor!
Dobra, wiecie co? Spierdolę stąd, żeby mnie nie zauważyli.
I shall lead my army over a field of broken stone!
Właź na górę.
Come stand behind me, or let my blade meet your neck!
No, albo się przyłączycie, albo w pierdol dostaniecie, no.
Queen Marwen's plan has given us great strength.
Strength should not be squandered, but wielded. The Queen will show us how.
Marwen's strategy yields great results. An army of our own to face darkness head-on.
A mirror looking upon itself, ready to be cracked.
Nie chciałem tego! Puśćcie!
We should return to Marwen.
Wezmę to, wezmę to.
She will have more for us.
Wow.
Together we can be invincible. The Dark Lord's arm is still weak. Our army can destroy the
Break the staff.
Are you all right? I, I am. I am now that I can finally see you. My child.
Your mother. He's been under the spell of a very powerful wizard.
Talion, I am sorry. Saruman brought you here against my will. I went to him for help. I ended up being a prisoner within my own body.
What have you seen in your visions?
I have seen Sauron's servants. The Tower. And the Black Hand. They bring much suffering. If you wish to know where they are, they are across the Sea of Nurnen.
Their forces. How strong?
Strong enough to defeat us all.
Then we truly will need an army.
Miśki, mam nadzieję, że odcinek wam się zapodobał, taki średnio długi. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać kolejne. Mam nadzieję, że dacie jakieś tam komentarze miłe i do zobaczenia następnym razem.
I will make preparations for our journey out of Mordor.